Skąd pochodzą nasze pragnienia? Czym są nasze pragnienia? Kto zapodaje nam nasze pragnienia? Jaki jest cel naszych pragnień? Każdy z nas doświadczył sytuacji, każdy z nas bez wyjątku, w której miał pragnienie, zrealizował je, poczuł wypełnienie i potem kolejne pragnienie pojawiło się, większe pragnienie. Ale zanim pojawiło się to większe pragnienie, to poczuliśmy pustkę. Oczywiście czujemy się zadowoleni, czujemy się, że jak najbardziej nie chcielibyśmy stracić to, co osiągnęliśmy do tej pory. Czujemy, że jesteśmy za to wdzięczni oczywiście, ale tylko dlatego, żeby tego nie stracić. Ale poczuliśmy pustkę, że jednak to nie jest to. To nie jest to. My musimy osiągnąć więcej. I oczywiście chodzi o to, żeby osiągać więcej, bo co by było, gdyby wszyscy ludzie mieli te same pragnienia? Nie ma dwóch takich samych osób z tymi samymi pragnieniami na świecie. Nie ma. My różnimy się tylko pragnieniami. Mogą być te osoby podobne, ale pragnienia mają inne. Życie byłoby szare, czarno-białe i smutne, gdyby wszyscy mieli te same pragnienia. Zatem, co my możemy zrobić? W nas pojawia się to uczucie przed kolejnym pragnieniem, ten stan świadomości niezadowolenia. Coś jest nie tak. Więc nie chodzi o to, żeby nie mieć większych pragnień, tylko chodzi o to, dlaczego je realizujemy w nieefektywny sposób. Bo coś poszło nie tak. Nie chodzi o to, żeby nie mieć pragnień, tylko dlaczego ja mam tą pustkę? Dlaczego ona motywuje mnie? Ona jest przyczyną, zanim pojawi się kolejne pragnienie. I o tym będę mówił w tym tygodniu. Zatem, jaki jest cel pragnienia? Jaki jest podstawowy cel pragnienia? Pragnienie pojawia się. Mam pragnienie napić się kawy. I muszę ściągnąć tą energię, żeby czuć wypełnienie. Wypijam kawę, czuję wypełnienie na jakiś czas. Ono powróci za jakiś czas ponownie. Mam pragnienie orgazmu, mam pragnienie kochania się, więc ściągam tą energię, czuję się wypełniony na jakiś czas i to pragnienie ponownie powróci. A zatem ta energia będzie ciągle powracać, a my ciągle tą energię chcemy zabrać i czuć się ukontentowani. No ale po chwili znowu czujemy, że coś jest nie tak. W zależności oczywiście od sytuacji. Znowu czujemy pragnienie, musimy to osiągnąć, to coś. Zatem, żeby było nam łatwiej, podzielę te pragnienia na dwa filary, A i B. A to pragnienia osoby, która ma małe pragnienie, nazwijmy to, chociaż czasami są to większe pragnienia niż mogłoby nam się wydawać. A więc jest to osoba, która pracuje sobie gdzieś tam na etacie, ma mały biznes, zatrudnia kilka osób, prawda? Niczego nie chce w swoim życiu zmienić. Niczego nie chce zmienić, niczego nie kwestionuje, nie kwestionuje siebie, nie kwestionuje tego, w co wierzy, jak wierzy, prawda? Nie wywyższa się, nie zadaje pytań. Jest zadowolona z tego, co ma.
Jest osoba B, która jest przeciwnością tej osoby. Ma potężne pragnienia, chce osiągnąć absolutnie wszystko, chce mieć potężną karierę, chce być osobą, która ma wpływ na wiele rzeczy, chce osiągnąć sukces finansowy i tak dalej. No i oczywiście my chcemy być koło tych osób, prawda, bo są to osoby, które nie narzekają, są młodsze, czują się młode, nie chorują i tak dalej, i tak dalej. No i oczywiście realizują wszelkie swoje zachcianki i pragnienia. Więc można powiedzieć, że są to dwie różne osoby. Ale z punktu duchowego, jeżeli pragnienie realizowane jest w nieefektywny sposób, to ten poziom jest dokładnie ten sam. I mają one wspólny mianownik. I o tym wspólnym mianowniku teraz chciałbym poświęcić kilka minut na niego i opowiedzieć o nim. Zatem wyobraźmy sobie osobę A, która otrzymuje wiadomość, że musi gdzieś tam pojechać i skonfrontować się z jakąś nieprzyjemną sytuacją. No i pytanie, czy ona chce tego zrobić. Czy wolałaby jednak zrobić coś, albo robi i żyje w taki sposób, żeby nie doszło do tego scenariusza, że ten stres albo ta informacja mogłaby się pojawić. Oczywiście żyje w ten sposób, no ale skoro już musi jechać i się skonfrontować, to to zrobi, bo nie ma wyjścia. Więc pojawia się stres. Druga osoba, osoba B mówi, ja nie mam problemu ze stresem, bo ja codziennie konfrontuję się ze stresem, ja codziennie konfrontuję się z dziesiątkami czy setkami sytuacji, gdzie ja muszę podejmować stresowe decyzje, można powiedzieć, tak? Albo konfrontować się z osobami, które wywołują ten stres, więc ja nie mam problemu z tym. Ja jestem skoncentrowany na moim celu, na moim pragnieniu i muszę go osiągnąć. Muszę go osiągnąć. A więc wyobraźmy sobie teraz, że ta osoba B nie ma problemu z konfrontowaniem się z tymi osobami, ale co by było, gdyby ta osoba pomyślała tylko, że tego zamierzonego celu nigdy nie osiągnie? Ma stres? Czy pojawi się w niej stres i presja, że nie będzie tego miała nigdy, nad czym pracuje? Nigdy nie osiągnie tego. Wspólnym mianownikiem dla osoby A i B jest stres. I to, że osobie B wychodzi w pewnych aspektach życiowych w osiąganiu dużych pragnień, na przykład materialnych, nie oznacza, że nie ma w sobie obszarów, tak jak ta osoba A, której nie chce zmienić. Bo jeżeli jest uzależniona od pewnych rzeczy, które dają jej przyjemności i nie chce ich zmieniać, bo jest jej dobrze, no to też jest ofiarą, tak jak ta osoba A. Ja nie chcę tego zmienić, jest mi dobrze. Więc w zależności od sytuacji, w zależności oczywiście od poziomu, w tej dywersyfikacji jest niezliczona ilość naszych pragnień. Więc wspólnym mianownikiem jest presja i stres, tylko że na innym poziomie, bardziej albo mniej zauważalnym. Wszystko w zależności od sytuacji. Zatem co można zrobić? Jak powinniśmy efektywnie te pragnienia realizować? Zanim opowiem o tym i odpowiem na to pytanie, wyobraźmy sobie sytuację, gdzie Pojawia się w nas pragnienie wypicia tej kawy. Więc możemy je zmanifestować, prawda, wypijając tą kawę. Pojawia się w nas pragnienie orgazmu, więc możemy zmanifestować to pragnienie. Pojawia się w nas pragnienie, że chcemy obejrzeć jakiś mecz na żywo, prawda? Więc realizujemy to pragnienie. Czy też jesteśmy na spotkaniu biznesowym albo z naszymi znajomymi i dzielimy się na temat drugiej osoby, obmawiając ją albo oczerniając ją, ale mówimy fakty. Nieważne. Ale pojawiło się pragnienie w każdej z tych sytuacji i my je wypełniliśmy. My wzięliśmy tą energię, czujemy ukojenie, czujemy, że spełniliśmy się. Oczywiście są osoby, które powiedzą, ja nie muszę robić ani tego, ani tego, ani tego, ani tego, bo nie tracę czasu na mecze, ani nie obgaduję innych, bo się skupiam na biznesie. To nic. Ale i w tym biznesie są sytuacje i decyzje i rozmowy, w których też ja biorę tą energię. To jest kwestia sytuacji. Ja też ją tam wezmę. To, że nie oglądam meczu i nie tracę czasu na kawę, nie znaczy, że nie ściągam tej energii w innym obszarze w moim życiu. Pytanie, czy zdajemy sobie z tego sprawę. I co to znaczy? Za każdym razem, kiedy my bierzemy tą energię i ją materializujemy albo czujemy ukojenie i spełnienie, budowana jest kurtyna, budowana jest ściana. Wyobraź sobie ścianę zbudowaną z cegieł albo być może z kostek lodu. I na początku ta ściana jest cienka, więc przedsiębiorca, biznesmen widzi, że może osiągnąć sukces. Podejmuje taką decyzję i zaczyna odnosić sukces. Ale w miarę czasu, kiedy ściąga tą energię do siebie, dodaje tych kostek lodu i ta ściana robi się coraz grubsza, coraz twardsza. I do pewnego momentu kontroluje biznes. Kontroluje swoje życie, każdy z nas. Do pewnego momentu, aż przychodzą problemy, wyzwania, których nie rozumiemy. Oczywiście próbujemy je rozwiązać, ale to nie o to chodzi. Chodzi o to, czy my widzimy, że nasze pragnienia były realizowane w oparciu o stres albo żeby tego stresu nigdy nie było. Że nasze zachowania i ściąganie tej energii było spowodowane tym, że my nie chcieliśmy skonfrontować się z pewnymi aspektami w naszym życiu i budowaliśmy ścianę. I ta ściana teraz jest tak gruba i tak silna i tak twarda, że nie widzimy nic. Nie wiemy, co mamy zrobić dzisiaj. Nie wiemy. Po prostu my nie wiemy. I osoba A nie wie, co ma zrobić. I osoba B też nie wie, co ma zrobić. Zatem, co możemy zrobić?
Powinniśmy tą energię, która przychodzi do nas przez dane pragnienie, w zależności od sytuacji, prawda, bo może być to mniejsze albo większe pragnienie, ale powinniśmy wziąć tą energię i powiedzieć jej nie. No ale co to nam da? Można powiedzieć, ta energia będzie powracać, bo przecież jeśli wypiję kawę albo jej nie wypiję, prawda, to ona będzie powracać w jednym i drugim przykładzie, więc jaka jest różnica? Ona będzie powracać, bo jak wypiję kawę, to ta energia wróci znowu. Jak jej nie wypiję, to też będę miał za jakiś czas ochotę na tą kawę. No, powróci do mnie to pragnienie. Michał, no więc lepiej, żebym wziął to tu i teraz, wziął te pieniądze i zrobił jakiś biznes, zrobił coś konkretnego, coś zmienił w swoim życiu. Wypełnił kolejne moje potężne pragnienie i powinniśmy je wypełniać. Powinniśmy je wypełniać. Tylko w efektywny sposób, w odpowiedni sposób. A więc wyobraź sobie, że teraz, kiedy nie bierzemy tej energii, ona będzie powracała, ona będzie powracała cały czas, to my przekierujemy, weźmiemy niejako lustro i odbijemy tą wiązkę tej energii, tego laseru, wyobraź sobie, na tą ścianę. I co się będzie działo z tą ścianą? Ta energia będzie przychodziła znowu i znowu i znowu i coraz potężniejsza będzie, bo ona będzie powracać. Ja czemuś mówię nie. Mówię tej kawie nie. Mówię temu biznesowi nie. Mówię temu orgazmowi nie. I odbijam tą energię w zależności, gdzie my mamy ten stres, gdzie my mamy ten problem nasz. Ja odbijam i teraz tą energię, ta energia nie jest, widzisz, nie kumuluje się w nas. Ona nie jest w nas. My ją odbijamy. I tę energię, którą my odbijamy naszą świadomością, ona powoli roztapia, albo jeśli wolisz, rozkrusza tą ścianę. I w zależności od stresu, jaki jest, a my co robimy, kiedy przychodzi do stresu? Robimy wszystko, żeby tego stresu nie było, powtarzam. Żeby tej presji nie było. My robimy wszystko, żeby ten stres się nigdy nie pojawił. Wszystko zależy od okoliczności sytuacji. Tam, gdzie jest nasz największy egoizm. Tam, gdzie jest ta najgrubsza ściana. A więc, jeżeli my będziemy potrafili i chcieli na początku w tej wideoprezentacji zrozumieć, że mamy nie przyjmować tej energii, ale odbić ją o tą ścianę, to ona będzie powracać jak najbardziej, ale będzie coraz potężniejsza, będzie coraz silniejsza. Więc siła odbicia tej energii też będzie silniejsza. I kwestią czasu tak zwanego jest to, kiedy ta ściana się skruszy, roztopi. I na tym nam powinno zależeć. Dlaczego? Bo kiedy się roztopi, kiedy się rozkruszy i nie będzie tej ściany, nie będzie tego lęku i stresu, nie będzie tej presji, wtedy będziemy widzieć. Ten lęk i stres nie pozwala nam zobaczyć, to jest ta ściana, co się za nią kryje i co jest dla nas właściwe w danym pragnieniu. My chodzimy po omacku, realizując nasze pragnienia, nie wiedząc po co są, dlaczego są, skąd pochodzą, jaki jest ich cel, jakie jest ich źródło. My nie rozumiemy naszych pragnień.
Naszym celem jest zrozumieć nasze pragnienia i zaopiekować się naszymi pragnieniami w efektywny sposób, taki, żebyśmy byli ukontentowani i aby nie pojawiało się to uczucie, ta pustka. My mamy realizować potężne pragnienia, ale nie dlatego, że musimy, albo że się czegoś obawiamy, obawiamy się stresu, obawiamy się presji, obawiamy się problemów, tylko dlatego, że chcemy wiedzieć, my chcemy wiedzieć, co jest dla nas właściwe. I aby wiedzieć, co jest dla nas właściwe, aby wiedzieć, jak materializować nasze pragnienia i w efektywny sposób, należy roztopić tą kurtynę, należy skruszyć tą ścianę. Ją kruszymy wtedy, kiedy nie akceptujemy tych pragnień, które możemy w każdej chwili zmanifestować. I o tym będę mówił więcej, podając więcej przykładów w kolejnych wideoprezentacjach.